Siemanko, z tej strony jolomen 100 i właśnie dzisiaj kolega oddał mi swoje konto YouTube. Znaczy no, będziemy tak aktualnie razem nagrywać i będziemy właśnie Clash Royale, jakieś inne gry, no i jeszcze polecamy konto Patata i Wisienka, kanał, gdzie są bardzo krótkie, fajne filmiki, można się dowiedzieć dużo. Dzisiaj zagramy aktualnie sobie Clash Royale. To jest moje główne konto z ósmym areną. Jeszcze mam inne, ale na dzisiaj będziemy na tym nagrywać. Przetestujemy sobie dwa deki. Taki właśnie i drugi taki. Zobaczymy sobie właśnie tam. Jak na razie mam dwie legendy, no nie stać mnie, no nie mam tych gemów na razie na Legendary Chest. Ale to się w następnym czasie tam jakieś inne kupi. Dobra, więc może zaczynamy sobie walkę pierwszą.
Również Komandzik zapomniał dodać, że odbędzie się konkurs, mianowicie o legendę.
No to tam kolega się odzywa z tyłu.
No to będzie konkurs o legendę Lawahana.
Dobra, teraz właśnie nagrywamy.
Lawahanda. Lawa.
Pierwszy będzie ten deck z klonem właśnie, bo...
Nie ma małego.
Co on tam Wizarda dał, widzę. Dobra, co jakby tutaj te Elite Barby puścić? Tam loga sobie przyszykować już. Pięknie. Kurde, no, zamroził mi go. No, to jeden barbarzyńca.
Bojer mama
No, obił to dosyć sporo.
Nie ma go.
Ale dobra, teraz już może by tu lawę mu z boku.
A wiecie, ci mi tam wyleciał.
Najpierw te archerki są, kurde, one tam rozwalą mi te szkielety armii.
Żeby... Płelek.
Dosyć sporo, ale dobra, teraz już tutaj tego Lava Handa wysyłamy.
Kurwa.
Dobra, zobaczymy, do ilu on tą wieżę obije.
Obiegnij sobie jakoś
Ajajaj, no to Inferno Tower to tutaj się nie spodziewałem.
Dobra.
No kurde, teraz nam to obije tą lawę. No, udało się jakoś wybronić na szczęście, no pięknie. O, teraz piękny klon poszedł. Ile lawa pulsów, no powiem, że ten klon był ładny. No tutaj ten log był tak trochę niepotrzebny, ale...
Ale ten Inferno Tower tutaj będzie trochę przeszkadzać. Strzałki dolecą. Tutaj może barbarzyńcy. Oj, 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 tu nam będzie obijać. Oj, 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 ten klon kiepsko wyszedł. No nie no, tutaj nam ten Hog Rider tą wieżę obił. Mocno dosyć. Postaram się wybronić. Arrowsy tutaj puścimy.
W następnym odcinku pojawi się też rolada, tak zwany pajajaj, świnionka.
Jakby tutaj. Uuu, ten Hog Rider mnie tu teraz to.
I pokażę, jak nieskutecznie podrywać. W sumie to do niego należy, bo jego masa osiąga do 250 kg masy.
I to tornado teraz.
Nie.
I tutaj remis jak na razie jest. Oj, oj, oj.
10 typów.
Ciekawe, co to będzie teraz. Tutaj strzałki pięknie puścimy. Kurde, ale ma tego Freeza i tornado tam przyszykowane.
Jest wsparcie, nie.
Tutaj mu puszczę jeszcze te... O, tak, ładnie, ładnie.
Kiedyś mi się elektro. A jak ja masz nie będę.
No tą lawę mi tu zdjął. No nie wiem, czy to był dobry pomysł ten klon, ale jakoś trochę tam poowijali.
Sparki. Co?
Zobaczymy, co z tego będzie. Oj, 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 to ja teraz, co ja tu robię? Wydaje mi się, że już nic z tego nie zdziałamy. No, albo jeszcze się uda obić koledze tą wieżę. No nie no, 72 HP mu zostało, no. Powiem, że... Oj, to wyszło źle. No i teraz sobie drugi deck przetestujemy.
Przegrałeś? Ja? Nie.
Właśnie. Zobaczymy, jak tym deckiem nam pójdzie.
Kuźwa. No.
Dobra, co by tu sobie wysłać? Może się... Boże. <laughs> O Boże. Tutaj może Wizarda sobie wyślemy. Przeszykujemy tutaj Goblin Barrel.
O fuj. O.
Tu kolega taki niezdara.
No wiem.
Nice.
O kuźwa,
No tu do 2000 nam obili. Znaczy myśmy im obili.
O kuźwa,
Dobra, tu już sobie odpuścimy tego Wizarda. Ale zobaczymy, jak tutaj to te minionki z... Oj, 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 oj. Ten Prince nam tam niewiele życia ma. Ale ładnie bardzo wieżę obili. Tutaj, co by tutaj mu dać? Dobra, tak zrobimy. Baby Dragon, no to będzie wkurzający bardzo. Ten Wizard, kurde no.
Pokonał.
O Boże, Boże. Może tą wieżę mu na końcu zostawimy. Albo teraz w sumie. Dobra, puszczamy tą rakietę. Tutaj się postaramy tego Prince'a i nie wiem, loga dam. Kurde no, tego się nie spodziewałem. Golema mi tutaj dał kolega. No, powiem, że dobrze, że te archerki poszły. O, ten golem tutaj pięknie zejdzie. Ja mu w tej chwili też tutaj dam tornado Wizarda. Zobaczymy, co z tego będzie. No, powiem, że kolega nam ładnie wieży obija. Ja mu tam teraz tego Prince'a właśnie loga sobie przyszykuję. Ojejaj, tam tylko te trzy szkieletki. O, ładnie teraz. Tutaj była taka mała przerwa w nagrywaniu, bo tam kolega nam przeszkadzał, ale już wracamy. No i widzicie, tak wygrana walka. Jeden deck się sprawdził na remis, drugi no, a więc oba deki są fajne. Jak macie właśnie te karty co ja, to bardzo polecam. I na dzisiaj tego odcinka koniec. Więc polecam jeszcze ten kanał raz, Pateta i Wisienka. Narazka.